Mieszkańcy małych ośrodków coraz częściej aktywizują się. Chcą wychodzić z domów, poznawać sąsiadów, mieć wpływ na to, co dzieje się w ich miejscowościach. Powstają koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia. Aktywni mieszkańcy zawiązują nieformalne grupy. Takim przykładem jest Sudół, wieś położona w gminie Bodzechów.
Ja mieszkam na Sudole od 37 lat, już minęło nawet grubo. No i nigdzie więcej bym się nie przeprowadziła, jest mi tu bardzo dobrze, fajnie. <laughs> Teren fajny, zielony, super.
Od 3 dekad w Sudole mieszka Anna Cukierska.
Sudół jest taka miejscowość specyficzna. Troszeczkę pandemia nas zamknęła tak w sobie, rozruszałyśmy się. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej.
Miejscowość Sudół położona jest przy drodze wojewódzkiej z Ostrowca Świętokrzyskiego do Bałtowa. Miejscowość ma specyficzną urbanizację, ponieważ podzielona jest na 3 części oraz Sudół osiedle. Dobre drogi, chodniki, malownicze krajobrazy i bliska odległość do Ostrowca. To wszystko sprawia, że coraz więcej osób właśnie w Sudole buduje swoje domy.
Na Sudole żyje się, myślę, że dobrze. Nawet tym, którzy się niedawno sprowadzili, wybudowali swoje domy, a tych powstało już bardzo dużo. W ostatnich 5 latach na pewno powstało bardzo dużo. Sprowadzają się nowe osoby. Myślę, że im się podoba mieszkać w takich warunkach, w jakich mieszkają, ale należy podkreślić, że inicjatyw społecznych na terenie wsi, wśród społeczności jest niewiele i staramy się to zmienić.
I stąd pomysł zawiązania przez mieszkanki Sudołu grupy pod nazwą Aktywny Sudół. Między innymi z ich inicjatywy został zorganizowany piknik. Pomysł wspólnej zabawy przypadł mieszkańcom do gustu.
Uważamy, że trzeba, że należy po to, żeby się po prostu miejscowość zintegrowała, żeby być bliżej siebie, żeby się poznawać, żeby po prostu spędzać wspólny czas.
Organizujemy się i przyjemnie spędzamy czas po prostu wspólnie. Poznajemy się na nowo, bo przecież jakby nie było, to ileś lat człowiek tam założył własne rodziny, się nie widział, więc miło, miło spędzamy czas.
Wydarzenie o tyle ważne, ponieważ była to pierwsza od kilku lat impreza plenerowa i jak zapewniają panie, nie ostatnia, bo pomysłów na rozruszanie mieszkańców Sudołu mają wiele.
Czekamy na tą świetlicę, może się to wszystko jeszcze rozwinąć wtedy, bo tak to wiadomo, nie ma warunków do tego, żeby coś zrobić.
Póki co aktywne panie z Sudołu korzystają z gościnności Muzeum Historyczno-Archeologicznego i Rezerwatu Krzemionki, które swoją siedzibę mają właśnie w Sudole.